Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, przed 3 dniami biskup Athanasius Schneider ogłosił modlitwę. Chciałbym ją teraz przeczytać, ale nie żeby zapoznawać was z treścią tej modlitwy, tylko chciałbym ją odczytać jako modlitwę. Każdy w duchu swoim niech się włączy w te słowa. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Panie Jezu Chryste, Ty jesteś dobrym pasterzem. Swoją wszechmocną dłonią prowadzisz swój Kościół pielgrzymujący przez burzę każdej epoki. Przyozdób Stolicę Apostolską świętymi papieżami, którzy nie boją się możnych tego świata i nie ulegają duchowi epoki, lecz zachowują i umacniają i bronią wiary katolickiej aż do przelania krwi. Przestrzegają, bronią i przekazują czcigodną liturgię Kościoła Rzymskiego. Panie, powróć do nas w świętych papieżach, którzy rozpaleni gorliwością apostolską będą głosić całemu światu: nie ma zbawienia jak tylko w Jezusie Chrystusie, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Oby przez epokę świętych papieży Stolica Apostolska, będąca domem dla wszystkich, którzy głoszą katolicką i apostolską wiarę, jaśniała zawsze jako katedra prawdy dla całego świata. Wysłuchaj nas, Panie, za wstawiennictwem Niepokalanego Serca Maryi, Matki Kościoła, daj nam świętych papieży, daj nam wielu świętych papieży. Zmiłuj się nad nami i wysłuchaj nas, Panie. Amen.
Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bez trudu słowa tej modlitwy można odnaleźć na różnych portalach internetowych. Zachęcam, by ją odmawiać i modlić się nie tylko o świętych papieży, ale też świętych biskupów. W tym roku, w październiku, nasz ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki ukończy 75 lat i będzie musiał złożyć swój urząd. W tym miesiącu, w czasie jednego ze spotkań, wypowiedział takie słowa: z pewnością Ojciec Święty bardzo chętnie przyjmie moją rezygnację. Módlmy się gorliwie i pokornie, tak jak gorliwa i pokorna była prośba, modlitwa setnika z dzisiejszej Ewangelii. Panie, nie jesteśmy godni, aby mieć świętych pasterzy, ale powiedz tylko słowo, a będziemy ich mieli. Przez proroka Jeremiasza, wiele wieków przed narodzeniem Pana Jezusa, Bóg zapowiedział: dam wam pasterzy według mego serca, a także ustanowię zaś nad nimi, moimi owcami pasterzy, by je paśli i nie będą się już więcej lękać ani trwożyć. Słowa proroka spełniły się przede wszystkim w Jezusie Chrystusie i w apostołach, których On wybrał na fundamenty swego Kościoła. To Jezus Chrystus jest dobrym pasterzem, który oddaje życie za swoje owce. To Jezus Chrystus po zmartwychwstaniu zleca misję Szymonowi Piotrowi. Pyta go trzykroć o miłość, a kiedy Piotr ją wyznaje, mówi Chrystus: paś owce, paś baranki moje. Jeśli mnie miłujesz, paś aż do oddania życia za nie. I o to chciejmy się wytrwale modlić.
Zdarza się, że ludzie cieszą się, widząc grzech pasterza, księdza, biskupa. Myślą, że w ten sposób będą mogli usprawiedliwić własne grzechy, a nie rozumieją, że to jest największa kara Boża, jeśli się w Kościele pojawiają źli pasterze. I jak wielką łaską jest dobry pasterz. Jest takie powiedzenie: każdy ma władzę taką, na jaką sobie zasłużył. Przenieśmy to na grunt kościelny. Chciejmy naszym życiem zasłużyć sobie na to, by mieć dobrych, świętych pasterzy. Święci rodzą świętych. W epoce pasterzy renesansu, którzy szerzyli zgorszenie, choć żaden z nich nie głosił błędnej nauki, ale szerzyli zgorszenie i swoją opieszałością przyczynili się do rozłamów w Kościele. Nie byli dobrymi pasterzami. Przyszedł na tron Piotrowy w 1566 roku święty Pius V, wielki święty papież. Kierował Kościołem zaledwie 6 lat. A z jaką czcią wypowiadamy jego imię i wspominamy jego służbę Kościołowi. Ale ten święty papież wyrósł niejako z świętych, którzy pośród zamętu, bałaganu, rozłamu i zgorszeń pojawili się w Kościele. Wymieńmy świętych, którzy żyli w XVI wieku i zmarli w drugiej jego połowie. Czterech pierwszych jezuitów, święty Ignacy z Loyoli, potem święty Franciszek Ksawery, święty Piotr Kanizjusz, święty Franciszek Borgiasz, a równolegle w Rzymie święty Filip Nereusz, święty Karol Boromeusz w Mediolanie, Świętych niewiast, święta Aniela Merici, założycielka zakonu Urszulanek. I można by jeszcze dużo więcej wymienić. Dlatego, najmilsi, wytrwale dążmy do osobistej świętości w tym stanie, w tym miejscu, w jakim żyjemy. A odpowiedzią na to nasze gorliwe, pokorne, wytrwałe dążenie do świętości będą święci pasterze. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii pochwalił wiarę setnika poganina i zdziwiony jego wiarą zapowiedział, że ze wschodu i zachodu przyjdą poganie, którzy przewyższą wiarą Izraela. To o nas Pan Jezus mówił, o naszych pokoleniach, także o naszym narodzie, z którego wyszło tylu wspaniałych świętych. Pan Jezus nie wszedł do jego domu, pod jego dach, bo wszedł najpierw do jego serca przez jego wiarę. Spełnił prośbę, uzdrowił chorego sługę. Święty Augustyn, komentując to zdarzenie, użył sformułowania, mówiąc o setniku, gorliwie pokorny i pokornie gorliwy. Właśnie pokora nadaje nadzwyczajną moc modlitwie, bo to się zawsze sprawdza. Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Ale jakże trudna jest cnota pokory. Najpierw to jest łaska, o którą trzeba się modlić, a dalej to jest cnota, o którą nieustannie trzeba się starać. Módlmy się o pokorę, by potem z pokorą wymadlać wszystko, także świętych pasterzy dla Kościoła. Amen.